Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a odpowiedzi do mojego wczorajszego pytania o to, jakie geologiczne akcenty świąteczne pojawią się w Waszych domach, sprawiły, że nie muszę się za bardzo wysilać. Zatem życzę wszystkim, żeby atmosfera nie była ciężka jak kamień i żeby dopisywał Wam apatyt, to znaczy apetyt. Spędźcie ten czas najlepiej jak potraficie, dając siebie innym. Spróbujcie choć trochę odpocząć, no i nie przeginajcie z serniczkiem. Życzę też, żeby spadło jeszcze trochę monotlenku diwodoru w formie krystalicznej i żeby zabawy na śniegu nie skończyły się gipsem. Przy okazji chciałbym też podziękować wszystkim, którzy skorzystali z mojej oferty geologicznych prezentów świątecznych, bo zainteresowanie przerosło moje oczekiwania. Także jeszcze raz dziękuję i wesołych świąt!